Przepraszam, a co pan tutaj robi?
Chciałem coś sprawdzić.
No ciekawe, a co takiego?
Chciałem sprawdzić, czy uda mi się dostać do środka, tak żeby mnie nikt nie zauważył.
To nie było zbyt mądre z pana strony.
Dlaczego?
Po pierwsze, bezprawnie wszedł pan na teren budynku, a wyjaśniałem panu wcześniej, że należy się rejestrować w recepcji. Po drugie, nie udało się panu tutaj dostać jednak tak, żeby nikt tego nie zauważył, prawda?
Chyba chciał pan powiedzieć, że nie udało mi się wydostać tak, żeby nikt mnie nie zauważył. Nie jestem pewien, czy to to samo. Wszedłem dość łatwo.
Zechciałby mi pan wyjaśnić, w jakim celu?
Niech się pan nie boi, nie piszę o żadnych zabezpieczeniach.
To moja sprawa, czym się martwię. Włamał się pan do mojego budynku i chciałbym wiedzieć, dlaczego pan to zrobił.
Czy włamał się nie jest zbyt dramatycznym określeniem? Przecież tylne drzwi były otwarte.
Wszedł pan bez pozwolenia. Sądzi pan, że każdy sobie może wejść tutaj bez pozwolenia?
Właśnie.
Co właśnie?
No każdy, jak ja przed chwilą.
Nie, to jest jakiś absurd.